Stawcie się już w takiej przestrzeni, jak będziecie, czyli tak, ty tam, ty podejdziesz, to za chwilę do ciebie.
Czyli ja tu. Czy ja schodzę na trzeci plan?
Tak, wszyscy będą w jednoplanowych czasami sytuacjach, bo będziemy też zostawiać do was kamery.
To jest taki facet, który zgrzeszył brakiem pokory wobec gór. Tak, mam takie wrażenie. Oczywiście jest to postać kontrowersyjna, bo wziął pod opiekę dzieciaki i one zginęły na skutek, nie wiem, brawury, nieszczęśliwego zbiegu okoliczności. Znaczy, to jest tak, że wiesz, ja mam wrażenie, że na pewno nie miał złych intencji, idąc z nimi w te góry. Zabierał ich, z tego co wiem wcześniej, na różne wycieczki, wyprawy, bardziej lub mniej niebezpieczne, pewnie mniej niż ta, która się tak tragicznie skończyła. Ale przecież nie dla swojej tylko przyjemności, tylko chciał sprawić tę przyjemność im, więc to jest tak, jak zawarłaś to w pytaniu, kontrowersyjna <laughs> postać. No.
Proszę, próba, akcja. I wracamy jeszcze raz na pozycję. Zrobimy sobie jeszcze raz od początku.
W scenariuszu jest coś takiego, że on nie może, on sobie tego w ogóle nie wyobraża. No, co, jak podejść i powiedzieć przepraszam za to, że zginęły dzieci, no to jest... Znaczy, on uważa, że po prostu no, nie może tego załatwić w ten sposób. No, tak naprawdę jest to rzecz, której się już nie da załatwić. To się stało i się już nie odstanie i po prostu życie po takim wydarzeniu już nigdy nie będzie takie, jak było przedtem. To, że <clears throat> mówimy o osobach żyjących i nieżyjących, ale o wydarzeniach, które naprawdę miały miejsce, o tym mówimy o ludziach, mówimy o dzieciakach, czy też młodych ludziach, których rodzice zostali, rodzeństwo, więc i to na pewno bardzo ich będzie dotykało i chyba czekają gdzieś też na tą historię, chociaż może ona być dla nich bardzo bolesna, bo jednak odżyją te wspomnienia. I to gdzieś cały czas nad całym tym filmem wisi i ja też myślę o tym, że postać, którą gram tutaj w filmie, która jest postacią ze scenariusza, miała swój pierwowzór, prawda, w rzeczywistości. Facet żyje, nosi na sobie brzemię tej odpowiedzialności.
No i wiadomo, że to ciąży.
Idę cały czas za kamerą, nie widać mnie. I kamera staje i ja staję.
Nie widać cię. Dokładnie.
Pierwsza staje kamera, drugi ja.
Dokładnie.
Tylko wcina się, tak?
Tak, tylko tutaj przez twój tył głowy widzimy to całe zdarzenie.
Fizycznie to były bardzo ciężkie zdjęcia nad Morskim Okiem i nad Czarnym Stawem, to zimowe wejście tam w górę. Ja nie jestem człowiekiem, który chodzi po górach na co dzień, raczej inne sporty. Ja owszem jeżdżę na nartach, ale to jest zupełnie coś innego. No więc dostaliśmy w dupę i to <laughs> nieźle. Zresztą jak pewnie wiesz, dzień później jak żeśmy uciekli z Morskiego Oka, zeszła tam lawina, która zasypała chyba 600 metrów drogi. Jakbyśmy nie wyjechali, to siedzielibyśmy tam pewnie zakopani przez tydzień. No więc od strony takiej technicznej to były bardzo, bardzo trudne zdjęcia, ale no emocjonalnie jakby te sceny, które były tuż po wypadku, no to są bardzo ciężkie. Bardzo ciężkie były sceny. Dla wszystkich, no, dla tych, którzy grali, dla Olszowy, która grała, znaczy, która gra mamę jednego z chłopaków, no, dla Marcina Perchucia, dla mnie to były ciężkie zdjęcia. No, to było trudne. A jeszcze czekają mnie zdjęcia w sądzie, które też są trudne. Wspinaliśmy się na sztucznej ściance wspinaczkowej, no i teraz przyjechaliśmy tutaj w Jurę krakowsko-częstochowską. Krakowską bardziej, bo bliżej Krakowa, dalej od Częstochowy. No i gramy takie sceny jak gdyby przygotowania do tej wyprawy, że się wspinają, że się uczą. I właśnie tutaj chcemy zaznaczyć, że facet, ten nauczyciel, ta postać, którą gram, że wiesz, on ich pilnował, że on ich starał się nauczyć, że nie był to facet, który lekceważąco podchodził do gór. Że ja sobie tak po ustaleniach z reżyserem, wiesz, taką mam chyba drogę, żeby tej postaci bronić. Że on zwracał im uwagę na to, że to jest niebezpieczne. No a potem nastąpił nieszczęśliwy zbieg okoliczności. A on trochę, to jest scena, której kurczę, niestety nie zdążyliśmy zrobić. Może o tym powiem, może to ktoś, wiesz, zauważy. On ma potworne wątpliwości właśnie, widząc psującą się pogodę. Czy iść dalej, czy nie iść. No ale ten jakby entuzjazm tych młodych ludzi, którzy chcą wejść na te rysy. I on chce ich na te rysy wprowadzić, a jakby przeważają nad rozsądkiem, nad tym, żeby powiedzieć, no to jest strasznie trudne, jak się zrobi kawał już drogi, człowiek się umęczy, do szczytu zostaje naprawdę teoretycznie niewiele. No i właśnie doświadczeni alpiniści mówią, że no trudno, ale trzeba odpuścić, jeżeli pogoda się psuje, jeżeli coś się dzieje nie tak, trzeba odpuścić, a oni właśnie, on nie odpuścił i to był jego błąd, który kosztował życie, no, wiele osób.
Ta historia zdarzyła się naprawdę, jest walorem tego filmu, no, który od razu jak gdyby nadaje mu ciężar gatunkowy, bo za napisami końcowymi w tym filmie jest śmierć i iluś osób i to będzie w jakiś sposób hołd im złożony, pamięci ich, no, a także przestroga dla może następnych, no więc jest to film ważny, więc dlatego też zdecydowałem się wziąć w tym udział. Jak rozmawiałem z reżyserem, ta postać moja, przynajmniej tak jak ja ją widzę, ona nie jest najbardziej skomplikowana. To rola jest trudna, aczkolwiek nie ma tutaj jakiegoś takiego przełamania, wiesz, jest to dosyć ewidentne. No, ja chcę grać tak, że to jest, wiesz, pozytywny facet, który zderzył się z lawiną, że jakby on też jest ofiarą tej lawiny później. Rozumiesz, bo jego życie, on przeżył, ale jego życie ta lawina też zmieniła. I to jest bardzo, myślę, ciekawe dla mnie, jako dla aktora, wiesz, wyzwanie.